Siemanko wszystkim, z tej strony Patryk z kanału Krypto Liga. Moi drodzy, wracam do Was po krótkiej przerwie i od razu na starcie znalazłem tutaj na Galxe takie trzy NFT-ki od projektu Vision Finance i stwierdziłem, pokażę Wam, jak to odebrać. Ja to odbieram tylko z tego powodu, że po prostu myślę, że to jakieś będą mogły być w przyszłości brane pod uwagę działania na sieci zkSync i to jest, można powiedzieć, jedyny powód, dla którego ja to robię. No i dobra, tutaj te trzy outy Wam pokażę, jak odebrać. I dodatkowo znalazłem tutaj dzisiaj na Layer3 dwa zadania. Jeden od Polyhedra Network i tutaj jeden od ZORA New Layer 2. Skoro to jest jakiś nowy Layer 2 jeszcze po sieci Optimism, to stwierdziłem, może warto tutaj, że tak powiem, wtrącić swój portfel, wtrynić tu swoje dwa grosze, a nuż widelec, kiedyś coś z tego będzie. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to poodbierać, zapraszam do dalszej części materiału. Lecimy z tym. No i dobra, tak jak już powiedziałem przed chwilą, bierzemy się w pierwszej kolejności, odbieramy tutaj outy. Tutaj na Vision Finance znalazłem trzy takie outy. No i co? Co tu mamy zrobić? W pierwszej kolejności tutaj przy tym oucie, banalna sprawa, mamy tutaj zretweetować tego tweeta i oznaczyć trzech swoich przyjaciół. Jak widzicie, ja już to mam zrobione. Zretweetować tego tweeta, polajkować tego tweeta, zaobserwować Pepper Crypto, dołączyć do Pepper NFT Giveaway na Telegramie i odwiedzić tutaj ich stronę. I na tej ich stronie, jak tutaj klikniecie, mamy do zrobienia Glemi. Czyli jak widzicie, tutaj po prostu pozaznaczać sobie tutaj i dodać adres portfela. Jest to banalnie proste, tu macie dać retweeta, zafollowować, dołączyć do nich na Telegramie, tutaj tweetnąć o nich i podać swój adres portfela. Banalnie proste, ja to zrobiłem. Jeżeli ktoś ma ochotę, moim zdaniem warto. Dobrze, lecimy do drugiej tej części, drugiego outa, Vision Games. I tutaj bardzo podobna sytuacja. Pepper Crypto mamy zafollowować, dołączyć do Pepper NFT Giveaway na Telegramie. Jeżeli dołączyliście w tej pierwszej misji, to będziecie mieć automatycznie zaliczone. Zretweetować tego tweeta, podać trzech przyjaciół na tym tweetie i polajkować tutaj tego tweeta. Banalnie proste, nie będę Wam tego pokazywał, bo to już jest naprawdę pierwszy level, jeżeli chodzi o działania pod airdrop. Tak więc myślę, że każdy sobie z tym poradzi. I trzecim NFT-kiem, również od Vision Finance, jest tutaj NFT VD Vision Layer. Moim zdaniem też warto go zrobić. Jak widzicie, tutaj te wszystkie trzy zadania będziecie mieć zrobione już wcześniej, jeżeli zrobiliście którykolwiek z tych poprzednich zadań. No i tutaj to samo, polajkować, zretweetować i oznaczyć trzech przyjaciół. Banalnie proste, moim zdaniem warto to wykonać. Jednocześnie Was wszystkich, że tak powiem, chciałbym Uświadomić, że tutaj to jest ograniczony minting cap. Tutaj będzie tylko 223 NFT, 316 na ten moment już jest, że tak powiem, wymintowanych. Tu będzie 1234, 448 wymintowanych i tutaj będzie 2453 wymintowane. Tak więc moim zdaniem warto byłoby się z tym pośpieszyć. Przechodzimy na Layer3, Polyhedra Network, no i lecimy Begin. I co tu mamy zrobić? Ok, bierzemy Continue, Continue. Mamy sclaimować na OpenBNB NFT-ka, więc klikamy sobie tutaj elegancko w Open ZK Bridge. Ok, tutaj połączyć mamy sobie swój portfel i jak już połączycie portfel, klikacie Request. W moim przypadku będzie w pierwszej kolejności chciał przejść na Binance Smart Chain. Po kliknięciu Request pojawia się zakładka, koszt tego to jest 6 centów. Potwierdzamy to. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o tą misję. Jak widzicie, tutaj już przeszło. Wracamy na tą stronę, klikamy Verify. Jak widzicie, przeszło bez problemu. I teraz mamy tutaj dać transfer tego NFT-ka z BNB do OPBNB. OPBNB to jest sieć testowa. Tak więc w pierwszej kolejności będziecie musieli dodać sobie sieć testową. Ale myślę, że tutaj powinno Wam automatycznie tutaj to dodać. Tak więc w moim przypadku klikam tutaj BNB. Switchujemy. Ja tutaj klikam Import My NFT, a że mam już kilka, no to bez problemu. Klikam sobie tutaj ten pierwszy, potwierdzam. OK. Confirm Import. Next. Klikamy sobie sieć OpenBNB. Klikamy sobie tutaj Next. Dajemy Approve. I w momencie, jak Approve Wam przejdzie, klikacie sobie Transfer. Potwierdzacie na MetaMasku i spokojnie czekacie. I jak transakcja przejdzie, to w ostatnim kroku musicie kliknąć sobie Claim. W tym momencie poprosi Was o przejście na sieć testową od BNB i musicie mieć tutaj kilka tych tokenów testowych BNB na tej testowej sieci. Klikacie potwierdź i tyle. Jeżeli ktoś by nie miał tych testowych tokenów, dajcie znać w komentarzu. Ja postaram się Wam wyjaśnić, jak to zrobić, lub ewentualnie dogram jeszcze jutro mały filmik, że tak powiem, tylko o tych tokenach i o tej sieci o BNB, żeby Wam pokazać, jak to zrobić. No i jak już to przejdzie, wracacie sobie do strony, klikacie Verify i powinno to spokojnie przejść. I jak widzicie, w moim wypadku przeszło to bez problemu. Continue. Otwieram sobie boxa, z którego dostałem 50 expa. Jak widzicie, mam już 32 level tutaj na tym layer 2 i tyle. Nie, ja nie jestem Witalikiem. No i mamy tą misję zrobioną.
Ok, to sobie możemy zamknąć i przechodzimy do ostatniej misji tutaj w dzisiejszym odcinku. Tu mamy na jakieś zadania na Zora NYF Layer 2. Lecimy sobie z tym, oczywiście klikamy Continue. Tutaj mamy ich zretweetować. No możemy sobie to skipnąć. Ja sobie to zretweetuję bez żadnego problemu, po to, żeby zaznaczyć tutaj o swoją obecność. Zlajkuję, zretweetuję, cyk. Tym bardziej, że to jest od Layer 3. Zgadzam się, klikam Continue i mamy sobie teraz wymintować na Optimisku Zorb jak NFT-ka. No dobrze, no to otwieramy sobie tutaj tego Zora, łączymy się tu portfelem i klikamy sobie Mint. Opłata za to jest 0,077 ten za fee, za gaz. NFT jest darmowy, klikamy sobie Mint, potwierdzamy i chwileczkę czekamy. No jak widzicie, mi to przeszło bez problemu, klikam sobie Verify, przeszło i teraz mamy zrobić bridge. Nie musimy tego zrobić, ale mamy zrobić bridge Ethereum z Mainnet do Zora Network. Ja sobie to otworzę, zobaczę, jakie będą opłaty. OK. I ja sobie tutaj prześlę 0.004. Dobra, klikam sobie bridge. Zobaczymy, jaki będzie gaz. O, tutaj gaz w tym momencie jest w okolicach 8 dolarów, tak więc no sporo, sporo. No ale cóż, ja poświęcę te 8 dolarów teraz, potwierdzam to. Tylko po to, żeby to zrobić. Klikam sobie finish i tutaj, że tak powiem, powinno to już spokojnie sobie przejść. Mówię, nie trzeba tego robić koniecznie, ponieważ można to skipnąć, ale ja sobie to zrobiłem. Teraz mamy dodać tą Zora Network do walletu. Ja sobie to dodam. Zora, OK. Klikam Add to MetaMask. Daję Approve. Przechodzę na Zora, wracam tutaj na tą stronę, klikam Verify i zadanie zakończone, powinno przejść. No jak widzicie, wszystko siadło bez problemu. Klikam sobie Continue, otwieram sobie boxa. O, dostałem jakiegoś NFT-ka i 50 expa. No i tyle. Co to za NFT wpadł? Proszę, Treasure Hunt. No i git. Zawsze coś. No i dobra, moi drodzy, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górze, subika na dole kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się, cześć!